Barwy S Z C Z, Cia, odcinek tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery, Alicja na randce z Krzepickim. Wyciągnie od niego, kreska E zabib Mart. Szok w serialu Barwy S Z C Z, Cia. W tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery odcinku Alicja, Monika Dryl, naprawdę wybierze się na randkę z mordercą Krzepickim, Marek Kossakowski. Dziennikarka wiele zaryzykuje, ale przyjmie od psychopaty zaproszenie na kolację. Co wydarzy się podczas tego spotkania w tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery odcinku serialu Barwy S Z C Z, Cia. W nadchodzących odcinkach serialu Barwy S Z C Z, Cia Krzepicki wyjdzie na wolno w dół kreska i mierze dziki Umickiej i nie zamierza marnować czasu, zaprosi nadgorliw dziennikark na wytwórn kolacji. Alicja w tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery odcinku serialu Barwy S Z C Z, Cia przyjmie propozycji. Podczas spotkania z ukrycia będzie obserwował Pich Sadowski, Michał Rolnicki. Zazbugujesz na dół kreska owicej, uzbyszy od Krzepickiego Umicka. Tak? A na co? Na wszystko. Mówisz to wszystkim kobietom? Tylko wyjątkowym. Marta Walawska bywa wyjątkowa. Marty Jukreska nie ma, odpowie krótko morderca. Co tak naprawdę ci znista bo? A jak mylisz? Co w tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery odcinku serialu Barwy S Z C Z, Cia odpowie Alicja i czy zmusi psychopat do wyznania prawdy? Na pewno nie na oczach wiatków. Dopiero w jego domu Krzepicki poka kreska e prawdziw twarz.